Dzisiaj i wczoraj tak naprawdę w mediach huczy, że po raz kolejny schodzi z anteny Taniec z gwiazdami. Czy myślisz może, że Polacy już po raz kolejny mają dość trochę programów o tańcu, nie ma You Can Dance, teraz Taniec z gwiazdami schodzi?
No to trzeba uważać, żeby publiczna nie wykupiła teraz Polsatowi, jak Polsat wykupił TVN-owi. No, bo to można, jak się odkłada taki materiał, to może zostać szybko zhandlowany. Nie wiem, ale ja sądzę, że we wszystkim też jest umiar. Ja obserwuję od lat takie fale. Kiedyś wszyscy tańczyli, później najpierw wszyscy śpiewali, później wszyscy tańczyli, później wszyscy gotowali. Teraz sprzątają, podróżują. No, może jest nowa moda. No. Wiem, że teraz większość stacji się do tych podróży z śladami TVN.
Do czegoś może tutaj pijesz?
Nie, śladami TVN, bo jakoś tak zawsze jest, że TVN coś wkłada, a później inne stacje robią. Wiem, że inne stacje teraz w ramówce też się pojawią programy podróżnicze. Ale spoko, no.